Wracamy do lateksowego lumpeksu, gdzie gadamy sobie, słuchajcie, o świecie Underworlda. Jak omawiałem wam ostatnio jedynkę, to od razu zapowiedziałem, że chcę poruszyć też resztę serii, że będę sobie te seanse odświeżał, także dzisiaj jeszcze więcej lateksu, ale nie tylko w kwestii kostiumu naszej głównej bohaterki, ale również jakiejś dziwnej gumy na twarzy czy na całym ciele w kwestii charakteryzacji innej postaci, a konkretnie Markusa. Co prawda chciałem trochę szybciej domknąć tę serię na kanale, ale no po drodze było jeszcze mnóstwo innych materiałów do realizacji, także lepiej późno niż wcale. Myślałem, że się uporam w miesiąc z całą serią, a po miesiącu to dopiero dwójkę sobie nadrobiłem, a właściwie to powtórzyłem, no ale i tak trzeba o tym pogadać. A tak przy okazji mam dla was jeszcze nowy ośmioprocentowy kod zniżkowy na Enebę, do której moje linki macie pod spodem. Możecie sobie nabywać tańsze gry, tańsze D L C-ki, tańsze subskrypcje, karty podarunkowe i wiele, wiele innych rzeczy. Ostatnio nawet wleciały klucze do Windowsów, także jeżeli chcecie sobie aktywować czy po prostu zakupić nowy system, to jak najbardziej możecie kupić tam tańszy klucz. I pamiętajcie, że korzystając z moich linków wspieracie po prostu ten kanał, także dzięki serdeczne. Underworld Evolution w tym wypadku, bo taki jest tytuł, jest kontynuacją części pierwszej i ten seans akurat jest trochę krótszy, ponieważ około piętnastu minut mniej kontentu mamy tak naprawdę, no chyba że weźmiemy rozszerzoną wersję pierwszej części pod uwagę, to wtedy już właściwie około dwudziestu pięciu minut krótszy jest ten drugi film. Natomiast ja tutaj oglądałem, nie wiem, czy jest wersja rozszerzona, nie widziałem, może jest, ale oglądałem, zdaje mi się, tak przynajmniej oryginał, ten, który trwa godzinę czterdzieści sześć. No i tak naprawdę kontynuujemy tutaj historię naszej lateksowej Selenki, która buja się z Michaelem i tak naprawdę muszą uciekać, muszą się chować, ponieważ są na świeczniku. Poluje na nich Markus, który mógłby być tutaj w sumie sprzymierzeńcem Selenki, ale jak się okazuje nie jest. Markus jest oczywiście tym drugim gościem ze starszyzny, który został zaraz po Wiktorze przebudzonym. Pod koniec pierwszej części widzimy, że to przebudzenie w nocy, przebudzenie mocy nastąpi. No i nastąpiło, ale tak naprawdę zanim do tego przejdziemy, to mamy tutaj jeszcze potężne flashbacki. A jak znacie tę serię, to wiecie, jak one pięknie potrafią być realizowane tutaj. Natomiast akurat w tej pierwszej sekwencji to mamy całą potężną retrospekcję, więc niekoniecznie chodzi mi o te takie rozmazane, rozfokusowane, dziwaczne po prostu wspominki w głowie bohaterów, tylko tutaj mamy sekwencję jakąś, słuchajcie, prehistoryczną sprzed iks iks setek lat, gdzie widzimy, jak właśnie Marcus ściera się, no, z bandą typa i w sumie to w sojuszu z Wiktorem, a my myśleliśmy przynajmniej na etapie pierwszej części, my jako widzowie, że oni teoretycznie to powinni się lubić, bo są przecież w jednej starszyźnie, tak? Są wampirami, warczą, <laughs> warczą, warczą to likani, lykanie tutaj, łykanie, tak.
Foolish.
I właśnie to z nimi się powinni mierzyć, czyli z wilkołakami. I tak, no właśnie, tutaj nazywa się ich oczywiście lykanami, czego chyba nie wspomniałem w części pierwszej. Natomiast dla mnie jest to dosyć oczywiste, że to i tak są wilkołaki, dlatego po prostu nie używałem tamtego słowa, ale oczywiście trzeba tutaj oddać, że taka nazwa faktycznie się pojawia. No i tak naprawdę w tej pierwszej sekwencji pojawia się również właśnie brat Markusa, William, który jest wilczurem, ale tak naprawdę jest na tyle niebezpieczny i niekontrolowalny w ogóle, że taki tutaj pakt powstał pomiędzy Wiktorem a Markusem, że trzeba go uwięzić na amen, no albo będzie dupa, ponieważ te wczesne właśnie wilczury no, nie mogły w ogóle przybierać postaci ludzkiej i nie dało się ich kontrolować.
Wait. Your sympathy for this beast is foolish. Foolish.
A te nowoczesne jak najbardziej mogą pod postacią ludzi sobie chodzić, co wiemy chociażby z pierwszej części tej serii, tak? Natomiast no, William ma zostać uwięziony na zawsze i wtedy będzie w miarę spokój. Ale czy będzie pokój? No nie, bo przecież trwa wojna pomiędzy wampirami a pomiędzy wilczurami. No i tak naprawdę jeszcze w to wszystko wchodzi ten cały rozwój wątku romantycznego pomiędzy Selenką a Michaelem, tylko że jak w pierwszej części, czy przy omawianiu pierwszej części trochę narzekałem, że no ten wątek jest dosyć słabo zarysowany, tam tak naprawdę miały być dopiero początki, takie zalążki, takie wiecie, podchody tej romantycznej relacji i myślałem, że no dobra, w dwójce pewnie się to rozwinie na tyle, bo nie pamiętałem już tego pierwszego po prostu mojego seansu sprzed tam dziesięciu lat, więc nie wiedziałem, co tu się dokładnie będzie działo, ale zakładałem, że faktycznie troszeczkę szerzej do tego podejdą, że to się rozwinie na tyle, żeby było chociaż lekko wiarygodne, już nie mówię jakoś tam w porywach. No i niestety nie, ten wątek jest tak samo e, słabo ugrany, jak i w poprzedniku po prostu. No, ja kompletnie nie wierzę w tę ich miłość. Troszeczkę faktycznie posunęła się ta relacja do przodu i faktycznie Michael posunął też Selenkę, no ale w sumie to nic więcej dla mnie z tego nie wynika. E, kochają się, całują się, tam się macają, ale dla mnie to jest dosyć płytko przedstawione niestety.
M- można by to pewnie wyjaśniać z takiej perspektywy, że no w sumie to nie są przecież do końca ludzie. Selenka jest wampirem, w sumie tutaj to jeszcze dostaje potem upgrade'a od Corvinusa, do czego pewnie przejdziemy, a Michael to jest przecież hybrydą, no ale kurde, jeżeli ugrywamy to na ludzkich wątkach i ludzkich emocjach, to chyba można by wymagać, żeby to było przekonywujące, a ten wątek romantyczny to szczerze przekonał mnie na takim samym poziomie, co wątek romantyczny w Zmierzchu. No po prostu <laughs> może to nie jest taki seans typowo nastolatkowy, jak właśnie Zmierzch, ale no ten wątek dla mnie tak po prostu tutaj działał, czyli w skrócie nie działał za specjalnie, ale okej, no mamy lateks, mamy walki, mamy, słuchajcie, rozwój loru, więc coś się w tym filmie dzieje i pierwsza godzina, bo tutaj zdecydowanie podobał mi się najbardziej środek, ta pierwsza godzina jest po prostu, <laughs> słuchajcie, tragiczna. Ja myślałem, że skoro zwiększył się budżet, a się zwiększył, bo jedynka kosztowała, teraz nie pamiętam dokładnie, ale tam dwadzieścia kilka milionów, chyba dwadzieścia dwa czy coś takiego, no to na dwójkę wyłożono już pięćdziesiąt, bo jedynka trochę zarobiła. No więc powinno być w teorii lepiej. Natomiast pierwsza godzina plus minus, no po prostu wygląda znowu tak kiczowato i tak tandetnie i te bitki, które się tam pojawiają. No i właśnie ten <laughs> jakiś lateksowo-gumowy, słuchajcie, make-up naszego tutaj Markusa. Ojejku, on jest w ogóle jakimś takim pseudo ala smakoszem. Miałem skojarzenia z Jeepers Creepers. Niestety efekciarstwo nadal wygląda źle i byłem trochę zdziwiony, że jednak przy podwojeniu budżetu to nie wygląda po prostu lepiej, ale doceniam, że ten film ma naprawdę całkiem głęboki lore, a chodzi mi o to, że tam jest dużo rzeczy, dużo informacji. Taki tutaj wniosek mam i spostrzeżenie. I chyba dlatego najbardziej podobał mi się właśnie środek filmu, a nie początkowe bitki, ani też końcowe bitki, bo tam to już w ogóle dialogów praktycznie przez ostatnie trzydzieści minut nie ma, tylko jest jedna wielka naparzanka, która okej, wygląda całkiem spoko, ogląda się to nieźle w kontekście rozrywkowym, ale no zero w ogóle już dialogów, relacji, loru, nic. A w środku jest naprawdę sporo wyjaśniania tego, co się tutaj dzieje, odnoszenia się do przeszłości, do Wiktora, do Markusa, gdzie można po pierwszej części, to właściwie po jej kilku, kilkunastu minutach myśleć, że ta starszyzna wampirów to są jakieś spoko ziomy. Się okazuje, że no nie do końca, że jeden gorszy od drugiego, bo Wiktor to w sumie zdrajca, Selenka go na końcu pierwszej części wykańcza, a okazuje się, że Markus jeszcze gorszy i jeszcze silniejszy. Także taka sytuacja. No i generalnie oczywiście on poluje na Selenkę i Michaela. Dowiadujemy się w ogóle więcej o rodzinie naszej Selenki. No i to też daje fajne spojrzenie na to, dlaczego Wiktor tę rodzinę zamordował, że to nie było takie przypadkowe, tylko że on chciał pozbyć się świadków właśnie, ponieważ ci ludzie, jak i Selenka, wiedzieli, gdzie jest uwięziony brat Markusa, czyli William. No więc jak on by wykosił wszystkich, teraz mówię o Wiktorze, no to nikt by tego wilczura nie odnalazł, tego najniebezpieczniejszego lykana.
No a Selenka jest ostatnią właściwie osobą tutaj, czy wampirem w tym wypadku, który wie, gdzie jest William, bo można to wyczytać z jej wspomnień, więc gdyby właśnie Markus ją sobie dziabnął, to tam przez krew te wspomnienia przejdą. No i wtedy już się oczywiście pojawia ta tona dziwacznie zmontowanych, tandetnie sklejonych flashbacków, ale no oczywiście to się dzieje i Markus uwalnia tego wilczura, więc na końcu mamy epicką bitkę, gdzie Selenka walczy z Markusem, a Michael war- walczy. <laughs> Co z tym warczy mam dzisiaj? A Michael walczy z Williamem. No i go pokonuje, a Selenka pokonuje ostatecznie Markusa, więc żyli długo i szczęśliwie. Natomiast tutaj było też takie pewnego rodzaju załamanie, ponieważ Michael ginie w środku tego filmu mniej więcej. No i Selenka smutna, tak, to jest ta druga emocja, którą ta bohaterka potrafi <laughs> pokazać na swojej twarzy, jeżeli chodzi o ogólnie jej aktorstwo w przynajmniej pierwszej i drugiej części. No dalej pewnie zakładam, że będzie podobnie, ale on później się respi po prostu i wstaje, więc o, Selenka uradowana. I to mogłoby być emocjonalne, tak? Gdyby ta ich relacja była głębiej, lepiej zbudowana i Michael by zginął, to byśmy mogli nawet jej współczuć, a tak to jest raczej takie bezemocjonalne, więc on fajnie, że potem wstaje, jasne, ale to większych żadnych emocji nie wzbudza. Tak naprawdę jedyne, co we mnie ten film wzbudza, no to właśnie takie aspekty rozrywkowe w sensie takim, że no niezła rozrywka bywa, tak? Tylko te efekty no po prostu nie dowożą moim zdaniem, są tak tandetne. Bywają lepsze momenty niż w jedynce w kwestii charakteryzacji jakichś tam masek, wiecie, Włochów, ale jak przechodzimy do C G I czy do tego lateksowo latającego, gumiastego Markusa, to raczej nie za dobrze to wygląda, dlatego właśnie ten środek, gdzie była masa dialogów i wchodzenia w lore, to się oglądało najlepiej, bo tam nie było tego kiczu, nie było tej tandety, tylko była gadka, było po prostu naprowadzanie widza na pewne informacje i to było spoko. Natomiast do tego też mam pewien zarzut, ponieważ w tym filmie, w pierwszej części też były takie zabiegi, pojawia się mnóstwo ekspozycji. Czasami coś nam powiedzą, to znaczy bohaterowie między sobą wymienią jakieś informacje i my już rozumiemy, o co chodzi, a raptem w dialog wbija się jeszcze trzeci typ i on jeszcze raz to powtarza, po prostu wyjaśnia jakby do kamery wręcz prawie mówił, o to tutaj chodzi, patrz widzu, bo jesteś głupi, nie zrozumiesz, wyjaśnimy ci jeszcze bardziej. Albo po prostu w tych flashbackach wszystko musi być ekspozycyjne, no. Są takie sceny, które po prostu idą aż za daleko w tym bardzo banalnym przekazywaniu informacji albo powtarzaniu tego samego, co my już załapaliśmy, tak? No jeżeli ktoś ma więcej I Q niż skórka od ziemniaka, to myślę, że poradzi sobie z przetworzeniem tych informacji, więc ta ekspozycja jest zbędna.
I knew Victor made a mistake by keeping you as a pet.
No i konkluzja jest tutaj taka, że rzekomo wróg pokonany, ale właściwie to Ten największy, najgroźniejszy wróg, jeżeli przynajmniej chodzi o pojedyncze jednostki, a Corvinus, o którym się wspominało już w pierwszej części, ukrywał się przez wiele, wiele lat, wiele setek lat właściwie i tak znienacka się tutaj pojawia w tej fabule, tak naprawdę bohaterowie go odkrywają, że o, to ty w ogóle jeszcze istniejesz, ukrywałeś się, jak ci się to udało, ale na końcu właśnie z racji, że on doskonale wie, czym stali się jego synowie, wręcz takimi bestiami po prostu, no to mimo, że mógłby w sumie ich powstrzymać, to tego nie robi, tylko wręcz się poddaje i to jego syn go rani i ten mu odpuszcza, a potem wysadza się <laughs> w powietrze wraz z całą swoją siedzibą. Taka sytuacja. No ale oczywiście są jeszcze kolejne części, więc tak naprawdę tego wroga to jeszcze zostało trochę. Chociaż kolejna część, trzecia jest, jeżeli się nie mylę, prequelem. Teraz mówię to z głowy, bo nie pamiętam, gdyż jeszcze nie odświeżałem i nie robiłem researchu na temat części trzeciej właśnie, ale zdaje się, że tak, tam mamy ten chyba podtytuł Bunt Lykanów właśnie. Natomiast, no mówię, pojedyncze jednostki może i zostały wyeliminowane, ale przecież będziemy mieli jeszcze całą armię pewnie tych wilczurów i wampirów, szczególnie jeżeli się trochę cofniemy w fabule. Reasumując już, ja w zasadzie bawiłem się podobnie jak przy części pierwszej, czy na części pierwszej i to pewnie wynika z tego, że no jest i ten sam reżyser, i ten sam scenarzysta, więc oni po prostu ugryźli podobnie ten temat. Zwiększył się trochę budżet, więc mieli być może, tak mi się wydaje, teraz pi razy drzwi kalkuluję, trochę więcej lokacji, czy trochę więcej rozmachu może w tym wszystkim, ale jak przychodzi co do czego, to efekty wyglądają w bardzo podobnym kiczowatym stylu. A może to po prostu było ich celem, żeby tak to wyglądało, albo były jakieś braki, też te budżetowe właśnie, mimo że pięćdziesiąt baniek poszło, to jednak no, z takim rozmachem, żeby robić filmy, to trzeba mieć naprawdę kupę siana i może dlatego to C G I tandetnie wygląda, ale pamiętajmy też, że to był dwa tysiące szósty, więc cudów znowu nie możemy wymagać. No ale jak miałbym tutaj wystawiać ocenę gwiazdkową, to szczerze mówiąc po pierwszej godzinie ja myślałem, że to będzie film jeszcze gorszy od jedynki, chociaż jedynkę oceniłem na sześć, więc to znowu nie jest taka zła ocena, ale że po prostu będzie słabiej. Natomiast ten środek mnie faktycznie zaintrygował, zainteresował, cały ten lore, przedstawianie tego, były fajne konfrontacje, takie słowne też, pomimo już tej nachalnej ekspozycji czasami to trochę przymknąłem już na to oko potem. I no dobra, finałowa bitka też była spoko, mi się generalnie ten latający, taki nietoperzowy właśnie ala smakoszowy Markus podoba jako koncept na postać, to jest spoko. Tylko właśnie, no wpada to w te tandety cały czas. Koniec końców, jak już po całości byłem, no to wyszło na to, że tak samo oceniam. Tak więc ani lepsza, ani gorsza dla mnie jest ta część, ma swoje lepsze i gorsze momenty, tak jak i jedynka, no więc widzicie, wszystko się sprowadza do nieco powyżej średniaka, przynajmniej w mojej opinii, także sześć na dziesięć to jest moja ocena. Jeżeli mieliście okazję oglądać, a pewnie tak, bo oglądacie spoiler talka o drugiej części, to dzielcie się w komentarzach, co wy sądzicie na temat Underworld Evolution, ale są też pewnie tacy, co nie widzieli, a pozdradzałem trochę fabuły. Napiszcie, czy macie ochotę się z serią w takim razie zapoznać jednak, czy niekoniecznie, czy tylko sobie posłuchacie materiałów. A jak dotrwaliście do końca, zachęcam do zostawienia hashtaga dzisiaj będzie Evolution, właśnie polskiego tytułu ponownie nie ma. Może być jeszcze, słuchajcie, Markus Smakosz, nietoperz, ugryziony, lateksowo-gumowy stwór. To będzie najdłuższy hashtag w historii tego kanału, także dziękuję wam serdecznie za uwagę. Widzimy się w kolejnych materiałach, a trzecią częścią zajmę się niebawem. Nie będzie to w najbliższych odcinkach, ale za czas jakiś. Do następnego. Cześć.
Your sympathy for this beast is foolish, foolish, foolish.